Jak zabić to?
No dobra.
A on coś tam robi na tyle domu.
Dam radę.
On coś robi na tyle domu.
No to możemy twoim podjechać?
Możemy. Nie ma sprawy.
Pakujcie się, chłopaki.
Ale on ma moje trumny w domu?
Ma wszystkie, tak, wszystkich, wszystkich zmarł. Tylko nie jedź na sygnale, podjedź normalnie i wchodzimy na działkę.
Jasne, jasne.
Nawet nie zajeżdżaj, tylko skróć tutaj, skróć. Szkoda czasu, każda minuta jest na wagę złota. Dobra, widzowie, wjeżdżamy.
Na, na tył podjechać? Na tył?
Naprzód możesz normalnie.
Jest z tyłu.
Z tyłu faktycznie.
Mhm, coś tam robi.
To jest ten świr, poznaję go po wzroście.
No, to jest on, no to mówię, panie Alberto. Dobra, widzowie, idziemy do gościa.
Ty, inwalida, schowaj tę broń.
Nie, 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 chowajcie, chowajcie.
Co inwalida?
Spokojnie, no przecież jest niegroźny pewnie. What the heck?
No nie wiem, czy nie jest groźny.
Ty, on pali materiał dowodowy.
O cholera.
Cholera.
Pali trumny.
Co? Nie.
Gościu!
Co? Nie, pod...
Co ty, chłopie, robisz?
Nie podchodźcie nawet.
Co nie podchodź?
O czym ty...
Oddaj trumny.
Nie oddam, to jest moje.
Czemu to wykopywałeś w ogóle? Jaki był twój motyw?
Po prostu chciałem zyskać to, co moje. To jest w sumie też...
Jak to chcia... Jak to chciałeś odzyskać to, co twoje?
Chciałem mieć też trumnę. Tutaj z tyłu.
No po co to w ogóle, chłopie? Ty jesteś jakiś psychiczny.
Nie, po prostu lubię trumny.
Aha. No to jest dosyć normalne, no faktycznie.
No to stary sztos.
Zamknięte.
Ciekawe przypadek.
Nie do zera mu przypierdolę. Oddaj te trumny, bestialcu!
Nie no. Panie Alberto, spokojnie, no mogę to przygasić w ogóle?
Odsuń się.
Człowieku, co ty? Ja pierdzielę. Dobra, panie Mariuszu, no to chyba trzeba go zakuć, no ja nie wiem, wezwijcie może jakieś spar... O!
Co jest? O ja pierdolę.
Co? Kolejny trup? O, trumny mamy.
What the heck? Gaście to.